Tu, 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 tu. Co tam, panie Bad Boyzie? Nie masz, nie wysyłałem. No dobra, to zwykłego. B O trzy? B O trzy? Dobra, tak. To ja red. To ja red jako pierwszy, dobra, glyfy. Oddaj beta. Aj, nie, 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 nie! Czekaj, simki są, czy nie? Czy poprawiłem, kurwa. Oddaj beta slash predykcja. Wybierz, czy stary wygra. Wygra! O kapcia? O dwa kapciuchy. Co tam o kapciucha? O dwa. <clears throat> Mm-hmm. Dobra. Idziemy. Mm. Ty, właśnie. Yy, to zrobimy tak. Zagramy tego. Tego. Viperowski, dzięki za followka. Yy, to zrobimy tak. Zagramy ze Snacksiem. Która jest godzina? siedemnasta czterdzieści, już grubo po. Dobra, szybkie B O trzy z Snacksem i... Mogę sportowy B O jeden dzisiaj z sobą Bad Boys, bo my tam mieliśmy zagrać. Sportowy B O jeden jeszcze szybko na szybko, albo jutro B O trzy. Choose. Dobra, cyk, cyk, cyk. No ta loga to zajebiście mi potrzebna, nie? Ale... A gówno w tych, tych. Bloodless, Firewall, Landmine. Klon. Kurwa mać, ale podkręcony tym Bradley Cooper. To jutro pojutrze. No to jutro możemy machnąć B O trójeczkę albo B O piąteczkę. No tam sobie miałem zagrać i już się nie mogliśmy też złapać i tak dalej. Dobra, no Bradley, no gówno mamy. Chyba pierwsza w dupę. To pojutrze, dobra. Wiem, że pan wygrał, ale w moim sercu pan jest zawsze przegrany. Ja to chyba widziałem. Oglądałeś nowy film Lola na nowy sezon? Jest. O ja pierdolę, nie, nie widziałem. Czemu pluje? Na co panie Chiphouse się pluje? Uuu. Po snaksiu Lolek? Nie, po snaksiu kończę w takim razie, jeżeli Bad Boys nie chce, chce jutro pojutrze. To kończę i, i to coś zjeść. Tak już przedłużyło mi się deko. Może wieczorem sobie zagram późnym czy coś. Gracie o jakieś dwa hajs, o dwa kapciuchy. <clears throat> O dwa sportowe kapcie. <laughs> Sengrim, kurwa. Twarda bania i zaciśnięte pięści. No twarda bania i zaciśnięte pięści to wjechały gdzieś dopiero w połowie gierki turniejowej. Był tryhard, ale potem wjechał tilt i, i zażenowanie, bym powiedział, sytuacją. Znowu mnie dyma gierka w turnieju. Ale przeciwiłem się teraz losowi i co? Może będzie lepiej na przyszłość. Widziałeś emotkę? Nie, ale sobie otworzę na później.
Tak byłeś skupiony, że nawet za donata nie podziękowałeś. A to potem dziękowałem, wiesz? Mówiłem tam jeszcze głos, Gizmo i Ciphausik, ale dziękuję jeszcze raz. Co, jak? A widzisz, Pasia, no spiąłem dupsko i zagrałem. Nie ograłem chłopaczka. Kurwa, dwa dżiny i, i tego, i kobra. A to przepraszam w takim razie, ale dziękuję jeszcze raz, panie Cipchausie. Brawo za wygranie i podanie się mimo czarnych smoków. A był tryhard, był tryhard. Mm, na YouTubie pewnie jest Luke. Na YouTubie pewnie jest. A ma pięć... O, god damn it! Ile to robi? trzydzieści. Hmm. No ja mogę jednego landmine'a przypierdolić albo firewalla. A czy jak będę cwany, jakbym zagrał gdzieś dobrze, no tego węża, to zamknąć firewallem tego węża na dupie, może? Hm. Dzwoni, dzwoni, dzyń, dzyń, dzyń. Czekaj, zajebmy te dżiny najpierw. Mamy ekspert archery, czy nie? Masz o przedłużenie streamka do północy w ramach celebracji? Nie, nie, nie. No come on, no! Snaksiu, stop it, boy. Stop it, boy. Jak wejdzie. Mm, to jest dispel w teorii, jeżeli go dziabnę w dupę. Ale czy to dużo ma? No ma, ma Counter Strike'a. O kurwa, ważka. <laughs> O, to... Nie no, głodny jestem, muszę coś zjeść. Koniec farta. Przecież ja w tym turnieju farta nie miałem. Przecież chłop po prostu dał mi okno, przez które mu przeskoczyłem. O, nice. Uuu, i po kobrze. <laughs> Kobra Sadek. <laughs> Jak zawsze, ta kobra. <laughs> Dobra, git. <clears throat> Teretę. To zjedz i tego, wróć do nas. Nie, nie, no i tak mówiłem nawet. Ktoś się mnie pytał, czy dzisiaj będę grał chyba WoWa. Majonez chyba mnie pytał. E, ja idę zjeść, muszę sobie szybko jakieś żarcie zrobić, wychodzę i potem może na późny wieczór będę. Chyba że mi się plany zmienią, ale wątpię. <clears throat> Uff. Dobra, dawaj te bomby. Bomby na mikrofon. Dobra. <clears throat> Jak dałeś radę ugrać ostatnią gierkę turniejową? No spiąłem dupala, no. Spiąłem dupala i żeśmy wygrali. Czekaj, ta karp, ten karp może mnie napierdolić? Dobrze widzę?
Czekaj, pies dobiega? Ja pierdolę. <laughs> Po kontrze wszystko na minus. I na prostej. Nice bolt. Trzy, Mógłbym zrobić demony. Znaczy wydaje mi się, że piznę Bloodlusta i tego psa po dupie strzelimy. Do chłopaka idziesz? Tak. Idę się walić w dupsko do białego rana z chłopakiem. Panie Snake, czy zadowoliła pana taka odpowiedź? <laughs> Kurwa. Ale o, ma Prot from Fire i się wpierdolił w minę, nie? Rozumiesz?
Ładować karabiny laserem! Mieszać beton!
Dobra. <clears throat> Odpal stream, ale gdzie nasze łapie? Mm-hmm. Całkiem close. <laughs> Panie, szósteczka jak to naszego Ujbutka. Wuja, jaka, jaka rekomendacja, ty. Tu. Kurwa, przestań. Ty, no jeszcze to wiebie. Chociaż no nie wiem. Dobra, nice. Vi... <laughs> Vivon! Vivon. Wybierz. Nie chcę kobry nigdy więcej, tak nie uderzy. <laughs> Sadek. Dwie rutury się nie ruszą.
No, dawaj. Nice. <laughs> Dobra, jeden zero. O kurwa, rankeda graliśmy. Monka Giga, jakbym wjebał. <laughs> Dobra, minus jeden madgę, przepraszam. <laughs> Te, te, to zabrałem mu punkt. Mm. Dobra, jedziemy. Ty, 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 znowu Bradley, ty, co jest? Bradley Cooper znowu. What the fuck, na kogo? Na Torgrima, o kurwa, niedobrze. Teraz musisz oddać? <laughs> Nie. Zabiorę mu punkciora, to ja nie dostałem, on tylko stracił. <coughs> Eee, randomowy gift sub, bez nawet followa. No to git. No od kogo dostałeś, ty? Od kogo dostałeś? Ty, ty, ty jeszcze od Snaxa dostałeś, zobacz jakie ty masz szczęście. Od Big Boya dostałeś C S-owego suba. Jasny gwint. Pewnie od Snaxa, a jak? To to. A param. A ramka? Nie no, ramki nie zmieniamy. Łoje, teraz wodza na dwa zero i idę jeść obiad. O kurwa, ale jestem zadowolony, że wygrałem takie gówno. Ja pierdolę, co to są za itemy znowu? Roll, in, gargulec. Co jest? Ty, no dwa razy gówno. O, kobra. <laughs> Zobaczymy. Nie chciałeś kobry, Snaksiu, to kobra przyszła do mnie, no. Dobra. Salomonik, dziękuję za giftonego suba dla Hot Bronza, jego dwudziesty ósmy miesiąc. Dziękuję bardzo za giftonego suba. Witam panie Hot Bronzie. Areczku obiad to dla kadry kierownika, dla pana co najwyżej resztki odrobina. <laughs> Mam nadzieję, że chociaż te resztki zostawił, bo głodny jestem. Kurwa, czarnego wyciągnął, no. Co to za łobuz. Idę, hardo. <laughs> Kobra sześćdziesiąt? Sprzedała się. Zmieniła posterunek, więc coś inny jest u mnie, widzę hardo. <laughs> Widzę hardo. <laughs> Kurwa, kobra. Nie wiem, no nawet hipnozy mu nie zajebie. Podpalę nogi temu smokowi i tyle. O, ty, Reboot, właśnie. A ty już gadałeś z Robinem? Co chciał od ciebie, czy nie? Czy przypomnieć mu? Gadaliście dzisiaj? Bo nie wiem, grałem turniej, to nie widziałem. <clears throat> Come to me, can't you see? Nobody wants to cry. Mm-hmm. Tak, udało się zagadać. Znowu była jakaś babka utęskniła ze mną. A masz? Bo ja nie widziałem. O kurwa, mi klik. Mm-hmm. A też nie robi zgubił od wczoraj. Kurwa. <laughs> Ale ja mam twoją starą fotę. Ja sobie twoją starą fotę w zakładki wrzuciłem. Dobra, no nie ma jak tego ugrać. O kurwa, ty! Nie spojrzałem, że z tego konta splash jest. No nie mam jak tutaj ugrać. Madge, dobra. Jeden, jeden. What? Ile razy? Takie kombo miałeś. <laughs> Jasny chuj, ty! Co, jak się to lubi przypierdolić sobie czarnego smoka, czy tam z Gold Dragona z armaśką, nie? Jeden spell powera, jo, ale on ma bardzo często to combo. But it hurts inside. Dobra. Dobra. One one. Nie, punkty, nie, nie oddałem punkciora. Widzę hardo. Snacks. Um. Teraz o Reda gram. Jeden. Red oddaje. Zero. Fuck. <laughs> Dobra. Dobra, jedziemy. <clears throat> Punkty oddaj, nie oddam. Dobra, ja uciekam, gratuluję, dla mnie jesteś top jeden. Dziena Kasia. Dziena, dziena. O kurwa. <laughs> Dogrywka na duelku. <laughs> <laughs> Ta, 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 to. Mhm. Dobra, cyk. Bez simek na duelku. <laughs> To by trochę potrwało. Ja muszę już kończyć streama. <laughs> Mm. Ojejciu. Ale mnie w plecach coś jebie. Boże jedyny. Jakie zablokowane plery mam. Ho, może jutro na siłownię bym poszedł. Co tam mamy? Andre. Mirror prawie. Wow! Okej, okej. Dobra, żebym cokolwiek mógł przyzwać. Kurwa, nie dostałem many, jak na złość. Ale jedno... Uuu, a co to za puchaty skurczysyn, no? Dobra, co to za puchaty skurczysyn się znalazł? Dobra, many potrzebuję. Dobra. Ty, ma slowa mam. Bislot. Dobra. Jedziemy. <clears throat> Jak turniej dwa jeden. Udało się. Udało się. Mm-hmm. Ty, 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 rum. Ekspert ziemiak wiedzie? No wiedzie. Ile karton... Nie, implozję mu przypierdolę w głowę. Jeśli nie obudzi, Snaksiu. <laughs> Chociaż trzydzieści dwa kartofla mogę przyzwać. E, jeżeli będzie close fight, pociągnijmy tego close fighta do samego końca i przyzwę kartofla. Nie będę rzucał magii. Tere, te, spokojnie, spokojnie, panie fatalku.
Oh shit, I'm sorry.
No nie, no ten fight... Chociaż ma manę. Dobra, spróbujmy doprowadzić to do close fightu. Wicked? Spele ma? <clears throat> No kapliczki są. <laughs> Dobra, czyli ma. A spoko. Zobaczycie, że ten turniej jest mój. Jeżeli pomimo takich utrudnień wygrałem dzisiaj, to nic nie mam. Sadyk. Oszukujesz. Frenzy. Pa, pa, pu.
<laughs> Chyba jednak nie ma. O, a jeszcze się ruszyć nie mogę. Ty, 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 rum. <clears throat> Tylko że Nexo pewnie kraszka? No pewnie ja. Ale ostatnio praktycznie mogłem zrobić że niego dwa jeden. W sensie było, jak było zero jeden, potem jeden jeden i dwa jeden, no ale Unlucky Oli nie wyszedł. Eee, spoko, spoko, na chillku, jak to się mówi. No, na kraszkę, no to jest drugi raz, nie? To będzie drugi raz, na krachę to będzie drugi raz, nie? We'll see, we'll see. Dobra, nadziejemy go frędzla. Bailamos. Te quiero. Dobra, przy, przyzwiemy zaraz klocka. Niech się ruszy. Na harpii jest koniec. Bailamo. Dobra, i przyzwiemy kloca. I myk! Kasztana. <laughs> Kloca to co możesz w szafie, w szafie przy, przyzwać? Zaraz do twojej szafy wejdę ci kloca tam przyzwę i zobaczysz. Czy będziesz taki cwany. Zobaczymy. Kupa z piasku wyszła dziwne. <laughs> Stinky cheese. Oj, oj, oj! Stinky cheese. Te, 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 to. G G. Mhm. Dobra. G G z T F P. G G z T F P. K Z? Czapa pięć. Sadyk. <laughs> Po ile lekcji jak wygrać B O trzy w turniejach? Nie wiem, panie D J-u, przeszkolimy. Ja tyle many jest P i frenzy. No i właśnie myślałem, że będzie spelek.
Sadyk. <laughs> No jeszcze poćwiczymy D J-u, no. Obejrzymy jeszcze pod tym filmik. No nie, na razie nie, idę, idę już, że tak powiem, godzinkę temu powinien skończyć, a się to przedłużyło przez turniej, jeszcze to B O trójka tu wjechała. No, to czekam w lower brackecie, co ty już wjebałeś? Dobra. Misie kochany, kończę streama na dzisiaj. Oczywiście dziękuję wam za wszystkie subki, resubki, followki, donajciki, subgifty. Dziękuję oczywiście za dopingowaniu starego w turnieju. Ugrane zostało. Teraz lecimy po kolejnego chłopa. No i co? Życzę wam, o, takiego okej wieczoru. Widzimy się jutro godzina siedemnasta prawdopodobnie. Oczywiście dziękuję jeszcze raz za wszystko. Pipo hej, ja wyślę ostatnio, wyślę tego hosta do Leksia w sumie, bo ostatnio chłop mnie tam parę razy hostował, to można się odwdzięczyć.